Cześć, z tej strony Aqua Dami. Serdecznie witam Was na moim kanale. Po dłuższej przerwie wracam z nagraniem filmiku. To dość duża zmiana u mnie, ponieważ ostatnim razem jak nagrywałem filmiki, miałem całkiem inny pomysł na moje plany akwarystyczne. Troszeczkę się pozmieniało, troszeczkę się zmieniły akwaria. Teraz widzicie na ekranie akwarium sto dwanaście litrów, które zostało uruchomione w listopadzie w zeszłym roku, także no, jak widzicie, dużo się pozmieniało. Jeżeli chodzi o moje akwaria, to tak jak pamiętacie, poprzednio miałem cztery kostki trzydzieści litrów, dwa zbiorniczki dwadzieścia pięć litrów i jedną pięćdziesiątkę czwórkę. Także troszeczkę zredukowałem te akwaria. Aktualnie posiadam tą sto dwunastkę, którą widzicie, dwie kostki trzydzieści litrów oraz dwa akwaria dwudziestopięciolitrowe. Dwie trzydziestki zostały zlikwidowane i, i sprzedane. Natomiast ta pięćdziesiątka czwórka jest też zlikwidowana i, i czeka na sprzedaż. Wystawiłem na O L X-a, może ktoś się skusi. Co do tej sto dwunastki, no, był to dosyć spontaniczny pomysł, ale mi się podoba. Troszeczkę tutaj włożyłem pracy w to, żeby to tak wyglądało. Najbardziej <laughs> z tego wszystkiego chyba podobają mi się roślinki, bo są w, w bardzo dobrej formie, przynajmniej e, większość. Jeżeli chodzi o, o sprzęt w tym akwarium wykorzystany, może komuś się to przyda, może nie. E, mam tutaj e, filtr e, od Aquaela. Ufam tej firmie, e, mają dosyć tanie sprzęty, a, a dobre. Tak samo jest serwis bardzo dobry, jeżeli chodzi o jakieś tam usterki czy coś. Na szczęście mi się to nie zdarzyło odpukać. Filtr jest Aquaela, a dokładnie model Ultramax tysiąc pięćset. Nie będę mówił tu o parametrach, jak ktoś chce, to sobie po prostu sprawdzi w internecie, jak to wygląda. Kosztuje on około czterysta pięćdziesiąt złotych aktualnie, z tego co kojarzę. Na to akwarium jest bardzo dobry, ponieważ przewidziany jest on na większe akwaria, jeżeli chodzi o litraż. Więc tu, tu jak widzicie, można zobaczyć po tafli wody, że jest bardzo duża przepustowość, przepływ.
E, oprócz tego tutaj jest grzał, grzałka stuwatowa też od Aquaela. Ona się bodajże jakoś nazywa Ultra Hit, czy, czy jakoś tak. Jeżeli będziecie chcieć, jeżeli będziecie mieć jakieś pytania o, o konkretne nazwy i modele, piszcie w komentarzu, to sprawdzę i Wam e, odpiszę. Jest tutaj jeszcze e, pokrywa, są dwie żaru, nie żarówki, tylko lampy L E D, e, a dokładnie listwy. Jedna jest typu plant, druga zwykła L E D-owa o barwie takiej właśnie bardzo zimnej. To bardziej kolory tych rybek było lepiej widać. Natomiast jeżeli chodzi o same rybki, które tutaj widzicie, no to pływają tutaj neonki. To różne neonki, neon czerwony, neon Innesa i bodajże jeszcze jakiś diamentowy powinien się znaleźć. Oprócz tego mieczyk Halera, dwie samiczki, jeden samiec. Samiec bardzo często siedzi w krzakach i się ukrywa, więc pewnie go nie widzicie. Może później wypłynie, zobaczymy. Jest też e, parka, albo i nie parka gurami. W sumie to, to nie wiem. Dwie sztuki na pewno. Jest też parka Akar Electric Blue, to na pewno, bo już miały młode, no ale że jako mi nie zależy na młodych, to nie odławiałem i po prostu yy, wyginęły. Są też trzy skalarki e, małe, do tego rasbory S P. Jeden gupik e, pawie oczko e, samica, jeden gupik endlera samica. Gdzieś tutaj też, też pływa molinezja, jedna e, księżycowa. Mam też tutaj kilka zbrojników. Wszystkie są zwykłe, standardowe zbrojniczki, plus jeden taki czerwony, on się chyba Super Red bodajże nazywa. Co jeszcze o tym akwarium? Podłoże, jak widzicie, są jakby dwa rodzaje, czyli piasek i taki żwirek. Żwirek jest bardzo gładki, parzony, naprawdę polecam do sadzenia roślin, bardzo fajnie się w nim rośliny sadziło. Pod żwirkiem mam substrat Tropiki, który bardzo polecam. Niesamowicie fajnie rosną roślinki na nim, jak widać. Co tutaj jeszcze? To z tyłu tutaj tło, to jest tło strukturalne, jest ono włożone do akwarium po prostu. Fajnie to wygląda. Było dosyć tanie i stwierdziłem, że zrobimy troszeczkę inaczej niż czarne standardowe tło, czy też niebieskie. Bardzo mi się podoba. Glony na tym wyskoczyły, ale, ale ma to swój urok. Wygląda jak takie prawdziwe skały oglonione <laughs> w prawdziwym biotopie. Roślinki zamawiałem W takiej formie jak widzicie, czyli to nie były in vitro, normalne szczepki. Bardzo fajnie były zapakowane. Znalazłem ciekawą firmę w internecie, która fajnie zapakowała. Te roślinki były w mega dobrej formie. Był to już, jak zamawiałem, to był listopad, no to jeszcze tak zimno nie było, ale już były te takie przymrozki i, i naprawdę mimo tych przymrozków fajnie, fajnie, w fajnej formie przyszły. Myślę, że pokażę Wam jeszcze w innej perspektywie. Tutaj akwaria z innej perspektywy. Po prawej stronie mamy trzydziestkę z gupikami Endlera, po lewej stronie jest trzydziestka, gdzie pływa między innymi bojownik, parka pielęgniczek Ramireza, jakieś pojedyncze sztuki rasbory Galaxy, rasbory plamiste i mieszańców gupika Endlera. Poniżej są dwie dwudziestki piątki, w jednej pływa, pływają dwie sztuki Molinezji złotej na kwarantannie ze względu na pleśniawkę, a tak samo całkiem na dole pływa mieczyk Hallera, samica również na kwarantannie ze względu na pleśniawkę. Oprócz niej pływają tam jeszcze krewetki red cherry, ale więcej o tych pozostałych akwariach opowiem Wam później. Tak samo postaram się coś ciekawego o roślinkach powiedzieć, które mam w tej sto dwunastce. Myślę, że, że to będzie na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, prośby, to zapraszam Was do komentowania tego filmiku. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to, to warto kliknąć zasubskrybuj. Postaram się wrzucać coraz częściej e, jakieś filmiki ciekaw, ciekawe, więc myślę, że to będzie na tyle. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Cześć!